Witam serdecznie, moim gościem Jakub Griński, Tylicki.
Cześć, witam.
Takie na początek głupie porównanie. Słuchaj, no graliście dzisiaj jak w ostatnim czasie Barcelona, czyli dużo podań, a mało efektywnej gry w strzałach. No rzeczywiście, czego dzisiaj zabrakło w tych strzałach, bo sam dzisiaj miałeś trzy poprzeczki. Słabość dnia, bo chyba nie formy, prawda? Tak by to można by wytłumaczyć.
Nie, forma jest dobra jako tako.
Forma jest dobra.
Brakło, trosz, brakło troszkę właśnie szczęścia, żeby coś wpadło, może jakiś rykoszet.
Szczęścia.
No widzisz, no poprzeczka to niby blisko, ale jednak daleko, bo to wciąż strzał niecelny. E, Drużyna przeciwnika bardzo dobrze zagrała, bo grają nisko, mają dość dobrą obronę, bo przecież chyba nie wiem, czy nie mają najmniej straconych. Mimo wszystko.
O, już nie pamiętam.
Ja też nie, ale tak gdzieś coś mi tak świta. Więc bardzo dobrze grają, mądrze, klasowi zawodnicy <laughs> z doświadczeniem. Ciężko, ciężko. Wiem, mimo że są starsi, to jednak no, lepiej mądrze stać niż głupio biegać i dzisiaj to w sumie wyszło, bo my się napociliśmy i no, koniec końców zero zero. Szanujemy ten jeden punkt, bo mogliśmy przegrać w końcówce.
No tak, ten karny, który został też niecelnie trafiony w słupek. E, przegrywacie dzisiaj. W takich kategoriach tego nie można rozpatrywać. Tracicie punkty. E, jeden punkt z deep shotem. Uważa za cenny czy za stratę bardziej?
Co? Z przebiegu meczu na pewno gdzieś tam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt poniekąd, bo ta sytuacja będzie się działa na pewno ten karny w końcówce na chyba dwadzieścia sekund przed końcem.
Tak, tak, tak.
To jest jednak gdzieś tam, no może gdzieś z gry byliśmy, częściej trzymaliśmy tą piłkę, ale nic z tego nie wynikało. Szanujemy ten punkt na pewno jeden, nie rozpatrujemy tego jako porażki, gdzieś tam na pewno troszkę zawiedzeni, bo gdzieś byliśmy na fali, no to siedem meczy zwycięstw to, no, chociaż też w każdym meczu były ciężary wielkie, więc nie, dobrze, dobrze jest. A tym bardziej, że będą jeszcze oni w pierwszej piątce gdzieś, więc będziemy mieć, mieć szansę na rewanż i też myślimy, że jeszcze oni też urwą komuś punkty na pewno, bo już nieraz tam chyba z Sylwią mieli też na styku mecz, gdzieś tam w końcówce przegrali, także no to nie będzie, to będzie dobra piątka.
Tak. Tak, dokładnie. Sylwia zresztą powiedziała, że mecz z Dripshotem był najgorszym meczem dla nich, najcięższym w całej, powiedzieli nawet historii L K Ligi Futsalu, także to też dużo o tym świadczy. Kuba, gramy dalej, dziękuję za wywiad.
Dzięki, gramy dalej.